Takie interesujące. Ten złoty pyłek jest taki ładny, że po prostu nie można oderwać od niego wzroku. Oj, a psik! Czuję się taka śpiąca. O nie, Emma, co z tobą? To chyba jakiś magiczny pyłek, który usypia. Emma, obudź się! Co robić? Wiem, co ją obudzi. Co to za okropny zapach? Czy to znowu ty, Mike? Co się stało? To ten magiczny pyłek cię uśpił. Dzięki za obudzenie mnie. Patrz, ona wciąż je swoje ciasto i nam nie daje. Myślisz o tym, co ja? Mam różę, posypmy ją magicznym pyłkiem i dajmy Suzy. <laughs> Fajny pomysł. <clears throat> Suzy, to dla ciebie, ślicznotko. Dla mnie? Dzięki, Mike, to takie słodkie z twojej strony. Ona tak pięknie pachnie. O, jestem taka śpiąca. Hurra, ten tort jest nasz, częstuj się! Co za pyszności!